Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Assassin's Creed Valhalla. Moi drodzy, lecimy z dalszym ciągiem eksploracji Norwegii. Tak jest, będziemy przemierzać te oto tereny. Już myślę, że dużo nam tego nie zostało, tak więc moi drodzy, jeżeli tylko ten odcinek wam się spodoba, to nie zapominajcie o łapce w górę, o napisaniu swojej opinii w komentarzu. A jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji, moi drodzy. Tak więc lećmy, lećmy do mroźnej Norwegii. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, jedziemy właśnie do kryjówki dezerterów. Tam jest, jak widać, e, pokazane, jakoby miał mieścić się tam jakiś skarb. Życia co prawda za dużo nie mamy, ale...
I must be careful now.
Okej. Okay. Mhm. I w krzoki. Kryjówka dezerterów. W ogóle ile jest tych dezerterów? Bo to mnie ciekawi. Tu jest dwóch, trzech, czterech, pięciu. Tu jest jeszcze dwóch. Mhm, tam ktoś jeszcze jedzie kunno, ale... A gwizdnę może. Czy ktoś coś słyszał? Czy ktoś coś słyszał? Czy ktoś coś widział? Ale zrobił skok w krzaki, nie? To było ciekawe. <laughs> Kolega nawet nie widział, o co kaman do końca. Oho, no chodź sprawdź, chodź sprawdź. Szybko.
Dobra, mamy to. Ale trzeba cię troszeczkę bardziej w krzaki wrzucić, co by cię nie widzieli. Dobra. Przydałoby się zebrać tu jakieś jagody. Cokolwiek. Oho, ho. A tu się trochę poobwieszali. Trzeba przyznać. Poobwieszali się tymi alarmami trochę. Dobra. Okej, słyszał. Tak mi się wydaje, że słyszał, ale... Ale mogę się mylić? Nie, mylę się. Dobra. Hmm, hmm, hmm. Dobra, zmieniamy krzaki na szybko. Dobra. No teraz to już chyba słyszał, nie? No chodź, chodź. Chodź, chodź. Dziękuję. Hu, hu, hu. Dobra. Mamy ciebie z głowy. Sprawdźmy jeszcze raz. Zostało teoretycznie czterech. Teoretycznie. Dobra. Sprawdzimy przejście tędy. No ale naprawdę poobwieszali sobie tych alarmów. Dosyć, dosyć, trzeba przyznać. Dobra, przejdziemy sobie z tej strony. A tu się jeszcze ktoś kryje. Dla mnie bomba. Chodź. Chodź w krzaczki. Porobimy. Już nie powiem ci, co porobimy. O! Proszę, sreberko przyda się. Nie mówię, że nie. Przyda się. Każda ilość srebra jest mile widziana.
Dobra. We dwóch chyba naraz nie przyjdziecie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. No chodź, chodź, chodź. Twój kolega już dostał, teraz twoja kolej. Lubię tak po cichutku wszystko rozpracowywać, że mnie nawet nikt nie zobaczy. Mhm. Dobra. Ilu was tu jeszcze? Jeden na pewno. Teoretycznie to dwóch, nie? Dzień dobry. O. Myślę, że w kapturze będzie sympatyczniej. A bo tu jeden śpi. Dobra, najpierw tego, co nie śpi. A teraz śpiącą królewnę. Srebro siedemnaście. Dobra. Chyba wygląda na wszystko. Aha. Dobra. I tak oto byli sobie dezerterzy. Zapasy pełne niby. Dobra. I teraz tak, gdzie są te skarby? Tam coś się świeci. Jest jakiś kuferek, tak? Chyba tak.
Tada, i co? I ruda żelaza i skóra. Okej. To co? Trochę prowiantu. Ale zapasy pełne. Dobra. Tego się trzymajmy. O, tu coś jest. A czemu to się oznaczyło jako jakaś zbroja? Aha. Czyli gdzieś jest zejście na dół. Ewidentnie gdzieś tu musi być. Proszę mi spojrzeć. I gdzie to jest? Oj, oj, oj. I tu ja jestem najbliżej, więc tu gdzieś musi być wejście do jaskini. Hmm, hmm, hmm. Gdzieś musi być wejście do jaskini. Gdzieś muszą mieć takie przejście. Przecież to jest na górze. Ale jaja. Dobra. Dobrze, że spojrzałem, bo szukałbym tej jaskini. Cholera wie, ile bym szukał jaskini. Ja pierdzielę. Co my mamy? Młot bojowy. Proszę bardzo. Sprawdźmy ten młotek. siedemdziesiąt. A tak pięćdziesiąt. No nie no. Aha. Nie, dobra. Zostańmy przy tym, co mamy. Na chwilę obecną. Dobra, coś jeszcze tu się pojawiło? Nie, chyba. Dobra. Moi drodzy, tak więc udajemy się tutaj do Eikundarsund. Zobaczymy, co tam nas czeka. Co, wierzchowiec niedostępny, co? No to jak niedostępny, to biorę tego. Dobra, to jest niby bliziutko, dlatego nie robię cięć. O, proszę, dzik, ale on atakuje. No wiecie wy co?
Nie, no nie wierzę, dzik mnie zaatakował. No toż to szok. Toż to jest szok.
Get away! Don't push me!
Aha. Czyli tam u góry, dobra, ale ogólnie nas tutaj widać w tym mieście nie lubią. No, to to ona ma jakiś skarb. No trudno, inaczej bym tego chyba nie zrobił. Zgromadzone bogactwo. Nie wiem. No dobra, tak trochę tutaj ludzi jest. Jakby nie patrzeć. Całego miasta chyba wybić nie chcemy, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale dobra, pewności nie ma. A, tu można by było te słoje, skrzynie, cokolwiek tu mają, wszystko przeszukać. Dobra, sprawdźmy gdzie tutaj, bo to w tym mieście są te bogactwa kolejne. sto trzydzieści metrów w tamtą stronę. Okej. Wiecie co? Ja tak sobie myślę, że ja go zgładzę. Przynajmniej nie będę miał ryzyka, że mnie zobaczy. Pierdzielę, że tu wszędzie trzeba się skradać, no. Nie moglibyśmy żyć w zgodzie.
Done for now. Going to feed the worms.
Nic nie będę karmił robaków, daj mi spokój. Oj, oj, oj.
Nigdzie nie wracam, zapomnij. Dobra. Czyli jakby nie patrzeć, skarb jest tu gdzieś w środku. Boże, oni mnie tu szukają. W środku są. Masakra. Ja myślałem, że ich aż tylu tutaj nie przybędzie. A oni przybyli.
Killed several cowards already this month.
Dobra. Gdzie jest reszta? Ja pierdzielę, no. Co to jest? Jakiś siewca niedoli. Skąd wy żeście wzięli takiego draba? Pierdzielę, rzucić mnie. No to teraz przegięła się pałka. Pierdzielę, masz, stereo. Pierdzielę, no. Holy shit. Dobra, ciebie mogę tutaj trochę, widzę, przeszukać. Ale jaja. I ciebie też. Dobra, żeby z tobą nie mieć potem problemów.
Hey, wait!
Pierdziele, dobra, którędy teraz? Tu jest jakaś skrzynia. I przeszukamy ją, a w niej Saks Inglinga. Proszę bardzo, czyli jakaś klinga. Jak mamy coś od Inglinga. Co to jest? Taki... Taki sztylet bardziej. Nie, dobra. Czemu mnie to dali? Ja to chciałem mieć i tak ma być. Na razie. Proszę, kompas nawet mi dali. Dobra. Szybkie zbieranie, co się da. I tak sreberko do sreberka. I coś się uzbiera, moi drodzy. Dobra, następne, bo to ciągle jedziemy w tym samym miasteczku. Dobra. I tu coś jeszcze jest. No to by wyglądało. Okej. Lećmy szybko zobaczyć. Ale to już chyba coś małego. Tak po mojemu. Dziękuję. Czy ktoś tu jeszcze jest? Nie ma. No to wygląda, że nie ma. Ale ostrożności nigdy za wiele, jak to mówią. To idziemy na górę. Zabierzmy to, co tutaj w skrzynce jest. Tak jest, bo to skrzynka. Okej. I co my tu mamy? Mniejsza runa uniku, skóra, ruda żelaza, standardowe przedmioty, standardowe znajdźki. Dobra, i moi drodzy, a dalej idziemy tutaj. Nie wiem, co tutaj znajdziemy, ale zróbmy sobie szybką podróż. Okej, moi drodzy, zbliżamy się do... Tak no, normalnie to sami nie wiemy do czego. Chyba będzie tu jakaś misja poboczna, wydaje mi się. Tylko jaka?
Tu jest jakiś jegomość. Dobra.
I am lost and honor bound.
No cześć.
This... You arrived without a sound.
Are you a skald? I've never heard poetry shouted in this way.
A skald? Oh no, not at all. I am truly looking for honor and have become lost as a result.
You're looking for honor here? It's a bit remote.
I am the seventh son of a seventh son. I am expected to bring great honor to my family, but everything has been done. My uncles and brothers have all had great victories, or even greater deaths. There's nothing left for me to do. The gods have been deaf to my pleas, but you are here.
So you want a great victory from me, or a great death?
No, I want to live, and I could not possibly hope to win against you.
That is true.
But maybe you could lead me to a victory.
I can tell by looking at you, you're not a great warrior. You know it too. There's no reason to deny this. I could bring you a chance at honor, an animal of some kind. Something you could handle.
Yes, yes, that could work. I could add a few details, nothing too exaggerated. Skalds do it all the time.
So now you're a skald.
Pierdziele.
Do not go anywhere. I will only do this once.
I will be here, on my honor.
Dobra. Czyli co? Powinienem zwabić mu tu jakiegoś zwierza, czy co? No ale zabiłem wilki wcześniej. Jest wilk. Chodź, atakuj. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, chodź.
Now, win your honor.
They are much bigger up close. I do not think I can do this. I do not think I can do this.
Come, Alan! Honor calls!
Dawaj, dawaj. Dasz mu radę, on już jest prawie na wykończeniu.
Did it!
Idealnie.
What an incredible fight!
You got a few stabs in. How was your first kill?
God, I have never felt so alive! My Hugr soars on raven's wings!
With this rebirth comes a new name.
No i super.
From this day, you will be called Erland Wolfwhip, Killer of Curs.
Oh, it suits me. You know, now that I think about it, I think my story should be told in verse. Farewell, beast baiter. Erland Wolfwhip, hear my name and no fear! Run and hide amongst the trees and thickets, wolf.
No i dobra, zadanie wykonane. Kolejne punkty mamy. Zobaczcie, w sumie mamy już osiem punktów, ale te punkty będziemy rozdawać na samym, samym, samym początku. Samym początku kolejnego odcinka, moi drodzy, i w nim również będziemy udawać się do Grittisrand. Tak jest, do tegoż otóż to miasteczka. A w tym oto momencie, moi drodzy, zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam właśnie na ten kolejny odcinek, który ukaże się już niebawem. A teraz, moi drodzy, jeżeli ten wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji, moi drodzy. A teraz żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnych odcinkach i strumykach. Na razie, hej!
What is the soul of a man?